Siemaneczko ludziki, z tej strony Czadzioch, a oto kolejny odcinek z naszej serii Hypixel Blitz Survival Games. Jest dzisiaj ze mną Poprawny Polak.
Witajcie. E, dzisiaj gramy na, na mapie Winter i mamy kolejną strategię. Tym razem Czadzioch mówi, że zna jakąś fajną miejscówkę, gdzie się za chwilę udamy.
Znaczy, mam nadzieję, że ją znam, <laughs> że pamiętam, jak tam dojść. Eee, nie no, jest duża szansa, że trafimy.
Dobrze. E,
E, mamy nową strategię, słuchajcie, ponieważ e, Poprawny zagra Meatmasterem.
tak jest. W ogóle...
Ja, ja spróbuję, e, te, tak jak po staremu powiedzmy, e, Knightem.
Mhm, mów, mów. No dobrze, w ogóle odkryłem, że Meatmaster na poziomie pierwszym daje nam jajko świni, daje nam... Jajko świni, Matko Boska. Daje nam mięso i daje nam drewniany miecz, który, przepraszam bardzo, ale zadaje tyle samo obrażeń, co złoty miecz. Więc w ogóle gdzie tu sens? W graniu Knightem, dwójką.
E, dokładnie, nie mam pojęcia. Zwłaszcza, że wydałem na niego kupę hajsu, więc teraz jestem zły. E, biegniesz za mną, Poprawny?
Biegnę.
To dobrze. E, co dostałeś? Znaczy zgarnąłeś coś, czy nie biegłeś do skrzynek?
E, nic, bo myślałem, że nie biegniemy do skrzyń.
Okej, dobra, spoko, ja dobiegłem, bo e, wszyscy inni zamulili jakoś.
Ej, ale słuchaj, w ogóle znalazłem teraz skrzynię po drodze.
E, te?
Mam kamienny miecz, trzy jabłka.
No to grubo. Ja mam drewnianego miecza.
Więc podzielę się potem.
Mm, ty jeszcze dostaniesz zaraz jakieś żarcie e, od, od Meatmastera.
Mhm.
I tak, i popatrz, yy, nie ma tu żadnych graczy. Ogarniasz?
Znaczy no, na razie nie ma, ale myślisz, że nie przyjdą.
Zap- zapewniam cię, że mało osób się tu kręci. I tutaj na tej pustej polance nie trudno, powiedzmy, o skrzynkę, no nie? E, więc...
A widzisz już jakąś?
Yy, no na przykład tu.
Okej.
Dobra, mam złoty miecz. E, o, kamienny miecz. I trz- trochę strzał.
No dobra, to poczekaj, na razie zarzynamy świnię.
Kolejna butelka enchantingu. Ej, dostałeś punkty enchantingu?
Troszkę.
A ja nie. E, to zarzynaj.
Dobra.
Mega. E,
Wziąłeś to mięso, prawda?
tak, ale weź sobie
Dobra, to weź... Powiedz, ile masz jedzenia.
jeden, jeden stek ze świnki.
Surowy. To weź dwa jabłka, bo ja mam upieczony stek od Meatmastera.
Tak. Okej.
No. Okej, a więc przypominamy też, że wiemy już, że kamienny miecz jest tak naprawdę najlepszą bronią, jaką można zgarnąć.
No chyba, że gdzieś jest ukryty na przykład żelazny, chodź, kolejna skrzynka.
O, ja kiedyś na przykład znalazłem diament.
Kolejny kamienny.
Kolejne jabłka. Weź sobie dwa.
E, wziąłem sobie dwa, wziąłem sobie dwa.
Wziąłeś sobie dwa?
Tak.
Wow, to ile ich tam było?
Mam, nie wiem, ja mam cztery.
Okej, ja też mam cztery i sobie zjem jedno.
A ja jeszcze nie będę jadł, bo dopiero nie mam jednego punktu głodu.
No, a więc Czadziochu, bardzo fajna miejscówka.
Eee,
Mamy już sporo rzeczy. I myślę, że znajdziemy jeszcze jakąś zbroję, bo ja mam tylko jakieś biedne buty czy hełm.
tak, zdecydowanie tak. Słuchaj, też mam tylko chyba buty złote.
I ruszamy. Ruszamy w bój. Tak, ty masz tylko buty złote.
No i mój oczywiście skinowy diamentowy hełm.
Tak, ale on chyba nic nie daje.
Eee, dobra. Myślę, że no chyba, chyba nie. Tak, tak czytałem na forum, chyba nic nie daje skrzynka.
Skrzynka, widzę.
E, surowa ryba i nic innego wartego uwagi.
Dobra, ja mam hełm skórzany i wędkę.
A ja mam dwa miecze kamienne, jeden złoty i jeden drewniany. Mm. Dobra. Wow. Jakiegoś boosta nagle dostałem. Weź coś powiedz, bo mi zaraz e, TeamSpeak, no.
E, mówię, mówię. Dobra, mm, to...
E, właśnie, dla tych, co teraz nie zrozumieli mojego e, tekstu, e, TeamSpeak ma taką funkcję, że jeżeli ktoś przez długi czas nie mówi nic, wow, ile hełmów. Jeżeli ktoś nie mówi nic przez długi czas, to on generalnie e, zaczyna, w, podgłasza jakby mikrofon kolegi i wyłapuje dźwięki zupełnie niepotrzebne z otoczenia.
Tak jak ja teraz. Dobra, kolego, skrzynia. I...
No, ja mam dużo hełmów. Jak chcesz złoty, to
Nie, nie chcę złotego, mam łańcuchowy.
weź sobie to surowe mięcho. Znaczy zgniłe.
Ja już mam wystarczająco jedzenia do końca gry.
Ale weź je tak czy inaczej, żeby nie dać przeciwnikom, nie?
Dobra, whatever, ale słuchaj, szukamy graczy, dobra?
Dobra, spoko. E, ja muszę zjeść coś.
E, ja bym... Dobra. Ja zacznę się piąć pod górę. I przydałoby się jednak kogoś ubić, bo jest już tylko dziewięciu graczy i...
A ja nie mam killi od ostatnich dwóch gier.
Nic nie zarobiliśmy jeszcze. No właśnie.
E, w ogóle mam strasznie mało hajsu. Mało killi i mało hajsu i w ogóle. Jestem smutny.
Hmm, dobra, można się trochę rozejrzeć, czy kogoś stąd widzę. Nikogo stąd nie widzę. Ale jest jakaś fajna jaskinia, słuchaj.
Nikogo. Słuchaj, ja bym nie skakał do tej wody na pewno. Bo myślę, że jest zamarznięta, a to, co ja widzę, to jest tylko bug graficzny.
Jest. Widzisz takie kwadraty niebieskie?
Te.
No ja też. Natomiast tutaj zdaje się, że przed tobą jest taka fajna jaskinia.
Widzę, widzę, właśnie do niej zmierzam.
Nigdy w niej nie byłem jeszcze.
Ja też nie.
Więc pozwiedzamy.
E, powiem ci szczerze, że trochę się cykam. Chodzić do takich miejsc, gdzie woda mi spływa nie powiedzmy po mojej e, myśli.
<laughs>
Jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało.
Tak, czyli idziesz pod prąd.
E, ale są dwie skrzynki. O, idę pod prąd właśnie. Jakie ładne stwierdzenie. Dobra, one są opróżnione, znaczy w każdym razie ta, więc sądzę, że i w tej nie mamy czego szukać.
Mhm.
Oprócz dwóch toporków, którymi raczej nas nikt nie zabije.
Tu jest jeszcze jedna skrzynia, która też będzie pusta pewnie, ale...
Mm, tymczasem, wait, bo poczekaj, wiesz co, bo nie jestem w stanie płynąć tam w tamtą stronę. Dobra, nieważne, już jestem.
A po co, po co płynąć, jak można iść bokiem?
Znaczy, no chodzi o to, że coś mi się zgliczowało.
Matko, tutaj w środku jest tyle skrzyń, chyba pięć łącznie.
No, można by na, na przykład się do nich udawać od początku gry. To jest dobry pomysł, myślę. E, wiesz co? Hełm.
Słuchaj, coś mi się strasznie zbagowało.
W ogóle ktoś tu chyba zginął.
Coś mi się strasznie zbagowało, bo wydawało mi się, że widzę w ekwipunku złoty, złote spodnie, a potem kliknąłem na nie prawym przyciskiem i znikły.
Hmm. Okej. A nie masz ich na sobie?
Nie.
Nie, <laughs> dobra.
No dobra, zostało, ej, zostało czterech graczy, matko.
A my nie mamy nic. Znaczy, jeśli chodzi o kile.
No, dokładnie, nic nie mamy i generalnie jest mała szansa, żeby z, nie...
Wiesz co, jest jeszcze jedna skrzynka tutaj na szczycie.
z niedziałającymi kompasami żeśmy kogoś znaleźli.
No tak, to jest trochę lipa. Eee... Dobra, ja idę do tej skrzynki tutaj.
Dobra, nie ma sensu, żebym też szedł.
Mhm.
Pójdę se z boczem.
I się rozejrzę.
Okej. O matko, wędka i ten niepotrzebnie zmarnowany, zmarnowane punkty głodu.
Ej, masz, masz pierwszy poziom?
Y, nie.
Nie? Cholera.
Ale mam już prawie pierwszy, więc jeżeli masz butelkę enchantingu, to...
E, nie, nie mam.
Kurde, kolejna gra, w której mamy super stuff i prawdopodobnie nie rozwiąże się gra przed deathmatchem. Lipa.
No, na to wychodzi. Swoją drogą muszę ci powiedzieć, że na tej mapie grałem kilka razy, ale nigdy tak naprawdę nie zwiedziłem żadnych ciekawszych lokacji. O, gracz, ej, gracz. Widzisz go?
Dobra, widzę.
Dobra.
Wow, on ma żelazny staw?
Tak wygląda.
Kurde, zabił mnie w ogóle, wiesz.
No, też zginąłem.
Dobra. Eee, kolejny odcinek, który w sumie e, był dłuższy i należał do tych dłuższych.
No, ale ten mniej owocny.
Może tym razem ty się pożegnasz. Zdecydowanie mniej owocny, żaden z nas nie wygrał i znowu żaden, znaczy znowu nie dostałem żadnego killa.
Tak, ale wciąż jesteśmy lepsi niż polska reprezentacja w piłce nożnej. Mężczyzn.
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak.
No dobrze, moi drodzy, a więc to było na tyle. Zapraszamy do kolejnych odcinków. Dziękujemy za uwagę, no i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie.
Pa, pa!
Cześć.